Witajcie, z tej strony Dawid dziesięć, a to kolejny draft. I tym razem zrobimy sobie dwa drafty. Moim challenge'em będzie, żeby było jak najbardziej kolorowo. Musi być jak najbardziej kolorowo. Tu zgranie nie jest ważne. Tylko jak najbardziej kolorowo. Jakaś różowa może? Nie. Na razie to wygląda bardzo kolorowo. Łapkę postaram się zrobić. Mm, Modric. Dobra, Simatriki. Rafael. Okazaki. Sein. Cross. Czy pomoże w zgraniu? Tak. Zrobię sobie jednego drafta, przepraszam was, ale już tych dużo odcinków nagrałem, więc będzie tylko jeden draft. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i mnie subskrybujcie. Do widzenia i miłego dnia.